Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Wysokiński i jestem lekarzem weterynarii. Dziś zwracam się do Państwa z apelem, abyśmy nie bagatelizowali problemu obecności guzków na ciele naszych zwierząt. Zauważyliśmy ostatnio, że mamy w przychodni znacznie więcej pacjentów z chorobą nowotworową. Są to najczęściej małe, wydaje się z pozoru mało groźne guzki obecne na skórze, natomiast trzeba mieć świadomość, że one z czasem mogą ulec uzłośliwieniu. Taki nawet malutki guzeczek, którego my staramy się nie zauważać, z czasem może stanowić prawdziwe zagrożenie życia i zdrowia Państwa pupila. Dlatego apeluję, abyśmy tego nie bagatelizowali i z każdym nawet najmniejszym guzkiem, z każdą najmniejszą deformacją, abyśmy jak najszybciej udawali się do lekarza weterynarii. I korzystając z okazji, przypomnę jeszcze, że każdy pies i kot, który skończył siódmy rok życia, traktowany jest jak senior, czyli zwierzę, które ma zwiększone ryzyko wystąpienia choroby nowotworowej. Dlatego też w wieku powyżej siódmego roku życia pamiętajmy o tym, aby nasze zwierzęta badać częściej i być bardziej uwrażliwionym na obecność ewentualnych problemów natury nowotworowej. Dziękuję serdecznie.